I would like to hold my little hand. We will cry, we will, we will cry, we will. I would like to hold my little hand. We will cry, we will, we will cry. See me on my way, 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 see me on my way.
W tym wspaniałym
wyjątkowym dla Ciebie życzymy kochana
dniu Ci, Justynko,
Dużo szczęścia, dużo zdrowia.
Czasu dla siebie i relaksu.
Wygrania milionów w loto.
Słodkiego życia.
Spotkań w miłym gronie znacznie częściej.
Może jeszcze jednego takiego grubaska.
Dużo energii.
Mocnej głowy.
Dużo dobrej zabawy.
Przyjaźni do końca świata i jeden dzień dłużej.
Sprzątających domowników.
Cierpliwości.
Dużo lenistwa.
Wypasionych wczasów. Bez zbędnych rozliczeń.
Koncertu Piaska.
Piątek, piątek.
Kochającej
Rodzinki takie jak my.
Dobry. Mamuś.
W tym dniu wyjątkowym życzę Ci, mamo, uśmiechu, zdrówka, radości, wspaniałego dnia, aby tata częściej sprzątał, odkurzał w tym miejscu, aby czas nie płynął tak szybciutko. Pamiętaj, że Cię kochamy nawet wtedy, jak bałaganimy i tata sprząta z opóźnieniem.
Cześć.
To jak koniec, to ubieram czapkę i idę. Pa, pa!
Mamuś. Dzień dobry, mamo. Po przerwie. Urosłam. Bardzo cię kocham. Jesteś najlepszą mamą na świecie. Masz najlepsze włosy na świecie. Bardzo cię lubię. Dużo miłości, dużo zabawy w dniu urodzin, dużo e, pływania i dużo, dużo prezentów na dzień urodzin. Najlepszy kalendarz w życiu, mamo, mamo, zrobiłaś mi. My lubimy taki kalendarz adwentowy. Dzięki nim będę mogła różne rzeczy odkrywać. Najlepsze w życiu łóżko nam zrobiliście. Dziękuję, bo jesteście najlepszymi rodzicami na świecie. Kocham cię bardzo, mamusiu. Najlepsza mama na świecie jest moja. Mama jest kochana tak jak siostra i tata. A najfajniejsze w życiu jest to, że pada śnieg. Nikt chyba nie ma takich włosów jak mama i ja. Nie gniewaj się na nas, gdy nie posprzątamy lalek albo czegoś innego. Najlepszą pracę masz na świecie, mamuś, mamuś. Mamo, życzymy ci dużo zdrówka i dużo e, e, uśmiechów. Mamo, mamo, dam ci serce, które ma jedno serce, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj sto lat. Wszystkich kocham na życie i skrycie. Dużo radości w dniu urodzin. Koniec.
I'm alive again. Alive again. Oh, you make me feel like I'm alive again.
Trzy.
Dwa, jeden.
No dobra, wyżej trochę usiądź, zaczynamy już.
Tougher than diamonds, rich like cream, stronger and harder than a bad girl's dream. Make a bad one good, make a wrong one right. Power of love will keep you home at night. You don't need money, don't take fame, don't need no credit card.
No to dzisiaj jest trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego.
trzeciego grudnia dwa tysiące trzydziestego.
dwa tysiące dwudziesty.
Dwudziesty.